Ekipa Obywatelskiego Wsparcia, między innymi z panią poseł Joanną Frydrych na czele, dotarła do Brzozowa. E, rozmawiamy na temat no, tego, że ta kampania wyborcza jest na ostatniej prostej, więc no, nie sposób zapytać o wczoraj kampanię, o wczorajszą debatę prezydencką. Jak pani właśnie ją ocenia i czy ona cokolwiek zmieniła, jeżeli chodzi o e, szanse no, kandydatów?
Debaty to jest jedna zawsze z punktów kampanii wyborczej i one są zawsze, yy, nikt nigdy w życiu nie zrezygnował z żadnej debaty w czasie yy, kampanii, czy parlamentarnej, a tym bardziej prezydenckiej. Yy, Rafał Trzaskowski wygrał tą debatę, jak i poprzednie. Pokazuje przede wszystkim kierunek, w jakim kierunku Polska zmierza. Przede wszystkim chodzi o nastawienie, otwartość na różne środowiska, a przede wszystkim jeśli chodzi o bezpieczeństwo. Budowanie silnej Polski właśnie w bezpiecznej Unii Europejskiej. I to są właśnie najważniejsze wybory i najważniejsze, i tak na dobrą sprawę o tym jest ta kampania wyborcza, o bezpieczeństwie.
E, Pani poseł, dlaczego sam Rafał Trzaskowski nie odwiedził Brzozowa?
Kampania wyborcza trwa i wiemy, że Rafał Trzaskowski nie może być wszędzie, nie może być w każdym powiecie. Czasami dynamika kampanii wyborczej powoduje to, że trzeba podejmować decyzje i po prostu przemieszczać się nagle w inne miejsca, gdzie jest taka potrzeba, ale tutaj jesteśmy my, jesteśmy ekipa wsparcia właśnie dla Rafała Trzaskowskiego. Działamy, zachęcamy do oddania głosów właśnie na Rafała Trzaskowskiego, bo jest najlepszym kandydatem i będzie najlepszym prezydentem.
Nie jest trochę tak, że no tutaj jakby w cudzysłowie nie miał po co jechać, bo bastion PiSu Karola Nawrockiego i generalnie no szkoda czasu, energii i pieniędzy.
Nie, absolutnie. Rafał Trzaskowski miał być na Podkarpaciu, ale no tak jak powiedziałam, że szereg, że, że, że czasami dynamika kampanii wyborczej akurat powoduje to, że musi zmienić te plany. My jesteśmy tutaj cały czas właśnie w kontakcie z Rafałem Trzaskowskim. Te głosy, które, głosy wsparcia, które między innymi z Brzozowa, to biegną do Rafała Trzaskowskiego, on to wszystko ogląda, widzi. Też
Blisko półtorej roku kadencji, co udało się obecnej koalicji zrobić stricte dla Brzozowa?
Koalicja Obywatelska, koalicja piętnastego października przejęła władzę w grudniu, dość stosunkowo późno, ponieważ no, tak władza pisowska nie chciała oddać tej Akurat władzy. Najważniejsze rzeczy, którymi ja się przede wszystkim zajmuję, to tutaj na pewno wiele osób w Brzozowie również korzysta. Aktywny rodzic, to są żłobki, to są Brzozów i okolice, to są żłobki, to są przede wszystkim nowe miejsca żłobkowe, pierwszy dzienny opiekun. No na pewno wiele osób skorzystało też z renty wdowiej, którą od pierwszego stycznia składają, są składane dokumenty. To są też inwestycje drogowe. Ja dzisiaj nie mam dokładnie, stricte wy, wyłuszczonych dokładnych danych co do samego Brzozowa, ale wiem na pewno, że Brzozów i okolice to są te tak zwane miejsca żłobkowe i inwestycje. Ja przygotuję dokładnie, jeśli chodzi o adres dedykowany do Brzozowa, co zrobiliśmy przez ten czas.
Wiemy, że powiat brzozowski boryka się z no, niespotykanym na skalę może kraju bezrobociem. Jak tutaj działać, żeby to bezrobocie zmniejszyć?
Centralny Okręg Przemysłowy to przede wszystkim coś, co Rafał Trzaskowski dedykuje dla Podkarpacia. I on z pewnością będzie oddziaływał na takie właśnie miejsca jak Brzozów, bo wiemy i zdajemy sobie sprawę, że Brzozów boryka się z jednym z większych bezroboci w kraju. Tutaj Kamila Gasiuk-Pihowicz wspomniała o tak zwanym uzdrowisku Brzozów. To są nie tylko firmy, to są nie tylko przemysł, ale to są też również takie miejsca, które będą dla lokalnej społeczności też takim, taką wizytówką, bo wiemy, pamiętamy, że tutaj właśnie to było to uzdrowisko. I w związku z czym będziemy wspierać również takie rzeczy turystyczne, również też inwestycyjne.
Ostatnie pytanie. Co zrobić, aby rozwiązać problemy tonących w długach szpitali, tak jak także tutaj ten szpital powiatowy?
Ministerstwo Zdrowia e, pracuje nad pewnymi rozwiązaniami. Ja nie będę chciała, nie będę tutaj jakby zastępować panią minister zdrowia. Ona ogłosi, bo ona szykuje ustawę, która będzie e, jakby zmierzać też do tego, aby rozwiązać problemy finansowe szpitali, bo wiemy też, że borykamy się z sytuacją też szpitali nie, nie, nieopodal, czyli Sanok, Lesko i Ustrzyki, w których powstał zespół przy pani wojewodzie, który pracuje nad właśnie rozwiązaniami zmierzającymi do tego, aby zrestrukturyzować przede wszystkim te koszty. Dlatego ta ustawa, ja też jestem w kontakcie z panią minister, ona już miała po prostu wyjść z ministerstwa, natomiast um, opóźnienie nastąpiło w związku z tym, że y, jeszcze były jakieś tam dodatkowe uwagi. Ta ustawa trafi, będziemy informować na bieżąco.